Kiedy nuda na chacie, odpalam streama, jestem w temacie. Dzisiaj będzie zadyma, niedługo będzie też cała twoja rodzina oglądać i też poczuje klimat. Jest dobra rozkmina, kiedy wchodzi Omegle, wbija Eggman i dymy są pewne. Oddałem serce muzyce i to jest piękne, chociaż często na tej drodze są zakręty ciężkie. Pozdro Rafonix, nie przestawaj tego robić, bo coraz więcej ludzi na twoje streamy wchodzi. Widać, że to wychodzi ci, więc rób to dalej, a na hejterów miej po prostu wyjebane. Pozdrawiam Wałbrzych, oglądany każdy stream. Życzę ci sto subów i z Kingą dobrych chwil. Rób drunk stream i będzie dobra faza, bo to właśnie Rafonix i zadymiarzy brygada.